Jest z nami Marek Zieńczuk, strzelec pierwszej bramki dla Ruchu w tym spotkaniu. Marek, w dziewiętnastej minucie siadło. To twoja druga bramka po czternastu latach strzelona drużynie Vaduz.
No tak, historia zatoczyła koło i mam nadzieję, że to nie jest moja ostatnia bramka w europejskich pucharach. E, cieszy mnie bardzo, bo fajnie jest rozpocząć sezon od, od pięknego, od gola i to w dodatku pięknego. E, no nic, będziemy jechali na rewanż i tam też będziemy chcieli strzelać bramki. Musimy popracować, żeby tych goli nie tracić i mam nadzieję, że awansujemy dalej.
Dzisiaj pomogły wam stałe fragmenty gry. Po dwóch dośrodkowaniach zdobyliście dwie bramki.
E, no tak, jak to na mundial, mundial pokazał, e, stałe fragmenty gry to jest bardzo ważny element i na pewno, na pewno je ćwiczymy. Dzisiaj troszkę się pozmieniało, Filip Starzyński nie mógł e, dośrodkowywać, no ale jak widać e, i Babi, i ja przyjęliśmy, przyjęliśmy jego rolę i e, w postaci dwóch goli przyniosło to efekt wymierny.
W kontekście rewanżu ten wynik jest dobry, czy za, za, za skromna ta zaliczka?
Na pewno każde zwycięstwo jest dobre. E, oczywiście można, można gdybać, że, że lepiej by było wygrać jeden zero i e, nie stracić tych bramek u siebie, no ale bierzemy ten wynik z pokorą i e, na pewno nie jedziemy, nie, nie pojedziemy do Vaduz bronić go, tylko będziemy chcieli też atakować.
Dzięki.
Dzięki.